Dziennik Włodawski. Dzień dobry Państwu. Poniedziałkowy koncert Włodawa Ukrainie uzbierał ponad 5000 zł ze sprzedaży biletów cegiełek i wpłat indywidualnych na specjalne konto Urzędu Miasta. Ponadto mieszkańcy przynieśli ze sobą sporo pomocy żywnościowej. W pomaganiu rzeczowym dużą cegiełkę dołożył supermarket Stokrotka, który przekazał paczki z żywnością długoterminową. W koncercie oprócz planowanych artystów wystąpił również burmistrz Włodawy Wiesław Muszyński, który zaśpiewał razem z mołodyczkami z Ukrainy. Włodawski Dom Kultury na prośbę pani Niny Wirowicz z Szacka apeluje o przynoszenie worków PP na piasek. Zebrany dar zostanie przekazany na Ukrainę do budowania barykad. We Włodawie będą nowe mieszkania. 4 kwietnia burmistrz Muszyński podpisał akt notarialny o utworzeniu spółki SIM Lubelskie wspólnie z 17 samorządami województwa lubelskiego oraz Krajowym Zasobem Nieruchomości. W każdym z samorządów, również we Włodawie, powstaną mieszkania tzw. Czynszowe, które kierowane są do osób nie mających zdolności kredytowej na zakup własnego M. Włodawa wykupiła 60 tysięcy udziałów po 50 zł każdy, co daje 3-milionowy wkład w spółkę SIM Lubelskie. W okresie występowania ostatnich opadów śniegu na terenie powiatu włodawskiego Straż Pożarna interweniowała kilkanaście razy. Większość zdarzeń dotyczyło drzew, które pod naporem śniegu przewracały się i blokowały możliwość przejazdu drogami lokalnymi. Ze względu na śliską nawierzchnię dróg zdarzały się również kolizje drogowe. Pod naporem śniegu zawalił się także dach w hali namiotowej przy ulicy Chełmskiej. Straż Pożarna interweniowała także w związku z zalegającym śniegiem na dachu budynku SPZOZ we Włodawie. W zaistniałych zdarzeniach na szczęście nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Woli Uhruskiej zaprasza wszystkich chętnych mieszkańców gminy do udziału w turnieju tenisa stołowego o Mistrzostwo Gminy. Turniej odbędzie się w sobotę 9 kwietnia o godzinie 13 w Gosirze. Będą dwie kategorie wiekowe, szkoły ponadpodstawowe roczniki 2004 do 2006 oraz seniorzy od lat 19. Obowiązuje własny strój i sprzęt. Zapisy odbędą się w dniu turnieju. Na stronie gminy Wola Uhruska pojawił się już nowy harmonogram odbioru odpadów z nieruchomości zamieszkanych na terenie gminy. Nowy plan obowiązuje od bieżącego miesiąca do marca 2023 roku.
Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Hannie zaprasza mieszkańców na spotkanie w ramach projektu Tkalnia Inicjatyw. Z Lubelską Grupą Badawczą mieszkańcy będą mogli porozmawiać o potrzebach kulturalnych, lokalnym dziedzictwie i potencjale gminy. Spotkania odbędą się jutro, 7 kwietnia, o godzinie 10 w Szkole Podstawowej w Holeszowie, o 12 w Szkole Podstawowej w Hannie oraz o 15 w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski.